Dobrze Was widzieć w ten piękny dzień. Niedzielny poranek, idę na spacerek z piesami. Piesy podekscytowane, uwielbiają niedzielne spacerki. I postanowiłam zaprosić Was na następny swój film. Z kolei o imprezce, małej imprezce, która odbyła się wczoraj u mnie pod tytułem Andrzejki Jeździeckie. Najpierw dzieciaki sobie pojeździły, potem rozpaliliśmy ognisko, zjedliśmy zupkę dyniową, która jest ostatnio przebojem. Wszyscy chcą jeść zupkę krem moją ostrą, z przyprawami pyszną. A potem wróżyliśmy, no bo jakże. Nawet były wróżby katarzynkowe, ponieważ mieliśmy rodzynka. Był Dawidek, więc robiliśmy wróżby i dla chłopców, i dla dziewczynek. Zaczynamy Andrzejki Jeździeckie. Oszinka dzisiaj free. Wolno sobie chodzi. Nie było chętnych na nią. A Dawid, Ania, Sara, Patrycja i Laura podążają w zastępie. Ogniseczko udało się tutaj pobudzić do życia. Płomienie są, naprawdę, naprawdę są płomienie. No i będzie pożeranie. Malin to nie dla ciebie, nie dla psa kiełbasa. Takie jest przysłowie.
A co to ma oznaczyć, jak coś wylosujemy czy coś?
Dobrze, to pani mi powie numer do 6.
4.
4, dobrze.
Właśnie, Sara, jaki numer?
To proszę pani, to ja
3,
8?
przygotuję
Czekaj, a jak to
4.
tą
liczyć? Patka, jak to się liczy?
Raz, dwa, 3, 4.
cztery kubki,
Poczekaj. Raz, dwa, 3,
Dobra, to mi pomożesz liczyć.
które nie prześwitują.
4. Raz, dwa, 3, 4. To wyszło pani tak.
Poczekaj, poczekaj chwileczkę. Teraz mi się nagrywa. No słuchajcie, Patka czyta wróżbę dla mnie. Dawaj.
Wyszło pani, że będzie pani miała męża Karola. Będzie pani miała zwierzę konia.
O! O!
Będzie pani kierowcą rajdowym. I będzie pani mieszkać w Brazylii.
O! O! Widzicie? Coś nieprawdopodobnego.
Koń się zgadza.
No, ciekawa sprawa.
Sara, o. To teraz Sara.
Sarze się dłoń trzęsie z zimna.
Dlatego usiadła przy piecu. No i robimy, słuchajcie, pierwszą wróżbę. Czyli serce z imionami i będziemy przekuwać z drugiej strony szpileczką i jeżeli wejdzie na przykład w imię Ewa, to znaczy, że Ewa jest twoją ukochaną, albo Małgosia, albo Franka, to jest dla Dawida, bo my robimy dwa serca, jedno chłopskie, drugie dziewczyńskie. A Ola nie dojrzała jeszcze do prawda, pokazywania swojej twarzy. Ciekawe, ile będzie miała lat, jak zacznie pokazywać.
A może Dawid woli chłopców i też chce serduszko z chłopcami?
Myślę, że nie.
To są w ogóle jakieś...
Teraz się ważą moje losy. Kim będę w przyszłości? No to ten! Dawaj!
Bliski ślub.
O! Widzicie, z tym, jak on tam, z Karolem, tak? Bo wyszło mi, że Karol, tak. O kurczę, ale fajnie.
Nie, to jest
No w sumie wygląda.
Ja wiem.
kaczka.
A może to jakaś gruba mysz?
Kaczka.
A to wygląda jak kaczka.
Czy kura? Czy kaczka? Albo jakiś zając?
Zając!
Właśnie.
A pójść tak, żeby to...
No ciekawa sprawa. Czekajcie, zobaczę tutaj o na cieniu.
Trzymaj
To jest jakaś kaczka chyba.
Zając.
A bardziej właśnie ten zając, tylko dlaczego zając przed świętami Bożego Narodzenia? Może to świadczy o tym, że będzie pogoda na Boże Narodzenie zajączkowa. Co wy o tym myślicie?
Jeszcze oko mu się zrobiło tutaj.
<laughs>
Całkiem możliwe.
Może tak.
No, popatrz. <gasps> To jest jakiś nos. To jest facet.
To jest świnia!
Nie, to jest facet z nosem. To jest ten Wojtek. Popatrz. O tak weź. O, widzisz?
Dla mnie to Wojtek był.
Widzisz, to jest profil. O, Wojtek! Wiedziałam! Słuchajcie, tutaj u Ani stwierdziliśmy, że jest odcisk buta osoby, czyli mężczyzny, który będzie się skradał pod jej okno. Ale jeszcze zobaczymy to na ścianie. Sara ledwo żywa.
Nie wiem, no dla mnie typowy but.
No właśnie, widzisz, a teraz też wygląda jak but.
No właśnie,
Tam jak podeszwa, a teraz jak but, rzeczywiście.
no normalnie pod każdym kątem.
Tak. Słuchaj, ty musisz teraz sprawdzać te ślady pod oknem.
No.
Już nie niedźwiedź. Nie, zobaczcie. To jest jakiś człowiek, który jest pochylony nad telefonem.
Zdecydowanie.
Jakaś twoja przyszłość, jakiś kurczę facet uzależniony od gier.
Oby nie.
Współczuję ci.
Ja sobie też.
<laughs> Ola, mamo, a weź tak do góry nogami. O tak, tak, o tak.
A tutaj konik, zobacz, konik morski. Tutaj głowę ma, albo konik szachowy, nie?
Tak. Tak, tutaj tak.
Konik szachowy. Albo facet, który, rozumiesz, będzie grał w szachy. Albo jeździł konno.
Lepsza jest ta wersja.
Albo facet, który będzie koniem.
<laughs> Wróżba Saruchy. Saruchy, o tej Saruchy.
Królik albo
Zobaczymy, co to będzie. Zaraz będziemy oglądać na ścianie.
kaczka.
Królik, kaczka, zobaczymy na ścianie zaraz. Wróżba. Kto pierwszy wyjdzie za mąż? Przestawiaj, Dawid, buty. Od ostatniego, tak.
O nie.
No ja jestem ciekawa. Ja jestem bardzo ciekawa. Do samego czubeczka.
Ja się boję.
Dobra, podawaj.
Czekaj, bo tu muszę być równa.
Równy to ten, tak, on każdy musi dotykać. To nie tak, że wiesz. No. Nie zbaczaj z linii.
To jest do progu, tak?
Równiutko. Skręcasz. Nie skręcaj, prosto.
Jak blisko.
I sorry.
Param! Sara, gratulacje.
Ja będę druga.
Pierwsza.
To kiedy ślub? Jeżeli podobał Wam się film tego typu, bardzo proszę dać mi znać pod nim. Proszę również o subskrypcję mojego kanału, o łapki w górę i polecanie go innym. Przy okazji chciałabym też zaprosić na imprezę, która odbędzie się u nas 7 grudnia o godzinie 10, czyli Mikołajki Konne. Mogą w nich uczestniczyć również dzieci, które nie potrafią jeździć konno. Będziemy koniki prowadzać i słuchajcie, będziemy szukać prezentów, które przyniesie nam święty Mikołaj. Zapraszam serdecznie.